Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Wędkarskich Dylematów i dzisiaj długo oczekiwany przez Was test multiplikatora Dragon G P Concept H S trzysta I L. Jest to bardzo budżetowy multiplikator, kosztuje niecałe czterysta złotych i dzisiaj nad wodą sprawdzę, jak ten multiplikator sobie radzi. Rozmiar trzysta, nawinięte ponad dwieście metrów linki o wytrzymałości pięćdziesięciu funtów, mocny sprzęt na duże ryby. Zapraszam do testu, zapraszam do oglądania. W związku z tym, że jest okres ochrony szczupaka, no bo to jest jednak marzec, to zdejmuję kotwicę, tak jak Wam mówiłem na live'ie, żeby nie było posądzenia, że tutaj będę kusował, czy tam, nie wiem, męczył te szczupaki, jeśli w ogóle są tu jakieś. Także kotwicę zdejmuję i będę machał nieuzbrojonym jerkiem. Nawet jeśli coś chwyci, to się nie zapnie. Tak jak Wam obiecywałem, kotwice zostały zdjęte. Także jeszcze raz Dragon G P Concept H S trzysta I L i do tego jerk bez kotwic, żeby nie było mowy o kusowaniu. Dobra, pierwszy rzut.
Ej, ale bez...
Standardowo trzeba trochę za szybko. Ustawię docisk puli.
Ale bez kotwic.
Tak, Wojtuś. Przecież nagrywaliśmy to, że jest bez kotwic.
Dobra. Mogę rzucić?
Zaraz, ja ustawię wszystko. Hamulec ustawiamy na maksa. Docisk puli tak, żeby się nie plątało. Patrz, ile tutaj rybek.
Wow.
Dzisiaj w filmie bierze udział również czynny udział mój synek, więc będzie miło. I machamy. Pierwsze machnięcie.
Ja chcę.
Ty chcesz pierwszy raz rzucić?
Tak, ja chcę pierwszy raz. To wyjdź. To ciężkie.
No ciężkie! Tu i machasz. Brawo.
Dziwnie to.
Dobrze. Patrz, jak fajnie chodzi.
Wow!
No.
<laughs> Jakie to ciężkie.
No. Duży sprzęt. Próbujesz jeszcze raz? Brawo! Pięknie.
Ale dziwne to jest. Ale jak fajnie chodzi. To ma na górze?
Mm.
<laughs>
No. Daj, teraz tata machnie.
Nie, jeszcze raz ja.
Dobrze, bardzo dobrze, o to chodzi.
Czekam.
Machaj.
Tak, o tak.
No. Proszę. Bardzo dobrze. Oj. Właśnie tak nie do końca, Wojtuś, bo tam jest na końcu, o. Na końcu jest krętlik i nie wolno go wciągać do przedniej przelotki. Brawo! Coraz lepiej, synek, ci idzie.
No ale tak to nie, bo w ostatniej chwili może szczupak ci uderzyć. No ale to jest bez kotwic, więc nie ma tutaj problemu. W ogóle to jest Dire Shocks, mój ulubiony jerk. Bardzo go lubię. Pokażę Wam na zbliżeniu, on, jak on jest mocno poobdzierany z farby, bo już dużo szczupaków go gryzło. No i ściągaj, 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 bo teraz może ci zaatakować ryba. Wiesz, jak fajnie chodzi? Ej, ej, no patrz, co robisz, synek. Nie możesz mieć luźnej linki. Dobrze, teraz zobaczymy mocniejsze rzuty. Waga tej przynęty to sześćdziesiąt gramów. Wędka jest od czterdziestu do stu trzydziestu gramów. Tu jest ustawiony hamulec na maksymalne ustawienie i macham siłowo. Zobaczymy. O, bardzo fajnie działają te hamulce. Zobaczcie, że w sumie za daleko to nie poleciało. Plecionka jest też fajna, bo jest kolorowa. Bardzo fajnie ten jerk chodzi, ja go uwielbiam. Dire Shocks. E, to co mówiłem tam, zobaczcie, jaki on jest po, poobdzierany z farby, pogryziony. Naprawdę uwielbiają go szczupaki. Dobrze, w związku z tym, że ten rzut nie był za daleki, no to troszkę odpuszczę. Hamulec magnetyczny damy na połówkę, bo tu jest tylko hamulec magnetyczny. I zobaczymy. O żeż ty. Muszę uważać, bo przerzucę zaraz. Niesamowite. Niesamowite. Bardzo lekki to jest y, multiplikator, bo on jest wykonany z kompozytu. Zaraz rzucę w tamtym kierunku, żeby zobaczyć, jak daleko można rzucić i czy się będzie brodziło. Połowa skali sześćdziesięciogramowa. Oj, przynęta jakaś mucha na mnie leciała. I rzucamy. O żeż ty. Muszę uważać, bo przerzucę. Ale nic się nie plącze, słuchajcie. Dobra, szybko ściągnę. Oczywiście nie mam tu mowy o łowieniu, nie mam kotwic. To jest test tylko tego sprzętu. Ale musiałem wybrać jakąś fajną miejscówkę, żeby było miło. To rzucę teraz, postaram się rzucić tam, żeby jak najdalej machnąć. Wow! Nic się nie plącze. Połowa skali. Jestem w szoku, naprawdę świetnie. Nie, szczupaka to na pewno nie zjemy, bo jest okres ochronny, synku. Szczupaka nie, ale okonia tak.
Szczupaka nie możemy wziąć, bo jest okres ochronny. Bardzo fajnie to wygląda, obiecująco. Naprawdę nie mam żadnych problemów póki co, nic się nie plącze. Bardzo lekki multiplikator. No i też taka cecha multiplikatorów, które nie są wykonane z metalu, że mimo że jest mokry, to nie jest zimno w ręce. To też poniekąd jest jakby zaleta tych multiplikatorów yy, wykonanych z jakichś kompozytów. No daleko lata jak... Bardzo daleko lata. Bardzo ładnie też linkę układa. Zobaczcie. I to jest trzysetka. Odpowiednie też wędzisko, bo wydaje się, że to nie jest duży multiplikator, ale to jest Westin W cztery od czterdziestu do stu trzydziestu gramów, dwieście pięćdziesiąt pięć centymetrów. Potężna wędka, bardzo mocna. Bardzo ją lubię. Damy może jeszcze mniej, na czwóreczkę przy sześćdziesięciogramowej przynęcie. I już się brodzi. Tak. I się zbrodziło. Było zresztą słychać. To jest właśnie pierwszy ten... Już trzymałem kciuka, żeby totalnej brody tutaj nie zrobić. Ale to jest właśnie moment, jak słyszycie ten szelest na, na szpuli, to jest, to już wiecie, że się robi broda. Czyli o, zmiana do czwórki, hamowanie na magnetyku i już powoduje e, powstanie brody. No ale na tym to polega. Wracam do szósteczki, czyli połowa skali, bo ten multiplikator jest wyskalowany do, do dwunastu czy do jedenastu? Do dwunastu, czyli teraz jest połowa skali. Oczywiście to jest jerk, no guma byłaby mniej lotna, no to bardziej może tym hamulcem trzeba by potrenować. Teraz jest, damy z powrotem na szóstkę. Fajnie to się kciukiem operuje, bez żadnych jakichś tam problemów. Fajnie to się rusza. Dajemy tą szósteczkę i macham. Tak. Może damy troszeczkę na pięć. Spróbuję tutaj zmienić na piątkę. I teraz machnę w tym samym kierunku. Zobaczymy, jak to będzie się. O, właśnie pan wyjął płoteczkę. No a tu białoryb jest oczywiście. Też są duże okonie. O szczupakach nie słyszałem. Zrobiłem mały wywiadzik. I machamy teraz piątką. Wow, trochę dalej. Już był lekki szelest, ale się nie zbrudziło. Oczywiście trochę trzymam kciuka.
Jest bardzo dobrze. Dla tych, co oglądają dopiero od tego momentu, na jerku nie ma kotwic. Mamy marzec, do sezonu jeszcze miesiąc. To jest test wyłącznie, jak zachowuje się ten multiplikator z takimi przynętami. Nie ma żadnych problemów. Teraz troszeczkę o kulturze pracy. Naprawdę bardzo wysoka kultura pracy. O, nic nie stuka, nie puka. Nie wydaje jakichś dziwnych dźwięków ten multiplikator. Naprawdę wszystko jest super. Pamiętajcie też, że jest tutaj terkotka hamulca. Tak, czyli jak wyciągacie, to jest terkotka. Także no, ciekawie wyposażony, budżetowy multiplikator. Przypominam, niecałe czterysta złotych. Fajnie wygląda. Z boku to jakbyście tak na niego spojrzeli, to wygląda niemalże jak Daiwa. Z tej strony tak. O, bez problemu. Fajnie, teraz jest ustawiony hamulec na cztery i troszeczkę. Także w związku z tym, że to nie ma żadnego klika w tym hamulcu, to ustawiacie sobie delikatnie palcem tak, żeby Wam się nie brudziło przy rzucie. Oczywiście jest to pierwszy taki test przed sezonem, żebyście, jak ktoś rozważa zakup multiplikatora takiego w rozmiarze trzysta do większych przynęt, a nie stać go na produkty Daiwy, Shimano, Abu, no bo to są multiplikatory już koło tysiaka, no to może takiego rozważyć. Brawo. Może rozważyć zakup takiego multiplikatora za niecałe czterysta złotych. Ja jestem bardzo mile zaskoczony. No i ta terkotka, jak złapiecie naprawdę jakiś okaz, to, to będzie, będzie efekt też na filmie. Pięknie wszystko chodzi, blokada fajnie odskakuje. Jest już cały mokry, cała ręka też mokra, no ale wiadomo, multiplikator. Całkiem to porządnie wygląda. No myślę, że to może być w takim budżetowym segmencie na naszym rynku hit.
Słuchajcie, to byłby koniec już tego szybkiego testu nad wodą. Ja jestem bardzo zadowolony. A jedną ze znaczących zalet przy zakupie tego multiplikatora jest to, że on ma aż pięcioletnią gwarancję. Także pff, te wszystkie głosy w komentarzach, o, będzie zajechany, padnie po jednym sezonie i tak dalej. W sumie co was to obchodzi? Macie pięć lat gwarancji. Jeśli będzie zajechany, coś w nim padnie i tak dalej, to producent wam wymieni na nowy albo naprawi. Także zupełnie nie ma się czego bać. Ja jestem bardzo zadowolony. Dziękuję, że byliście ze mną. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i widzimy się jutro na rybach. Cześć!